The Energy Drink o smaku pia... Pianek? Marshmallow? Nie! Ile razy to ja wam mówiłem, że jak ja nienawidzę pianek marshmallow, to teraz mi dali tak... Zaidź tam wy, kurde. Miejmy to już za sobą. Siemano ekipa, witam was serdecznie, a dzisiaj mamy smak najciekawszy z serii The Energy Drinka, dla mnie najmniej ciekawy, bo wiecie, ja mam taki sentyment do pianek, że to jest straszne w ogóle. Kto wymyślił, żeby w- zrobić smak pianek marshmallow jako smak dla Energola? No i wyszło to. Drugi w Polsce, chyba że wyszedł jakiś jeszcze smak. Drugi w Polsce smak pianek marshmallow, jaki możemy kupić tak ogółem. Pierwszy był oczywiście Tiger, był kozacki, jakbym lubiał pianki, to by, by zachwalał ponad wszelkiego rodzaju, ale mamy tutaj, kurde, kolejny. I mam już odniesienie właśnie, bo jak próbowałem tych wszelkiego rodzaju Sour Patch, wata cukrowa, co to było? Ogólnie kwaśne cukierki, Swedish Fish, z tego wszystkiego, czy to importów, czy to tutaj, Hippie Candy, co można powiedzieć, że to jest taki Skittles i tak dalej. Można w sumie też Tetris Blast jako Skittlesy. Tego było dużo i teraz mamy kolejny cukierkowy smak. Pucha jest chyba jedną z najładniejszych. Najładniejszą mi się wydaje ciągle jest chyba Paw. Jednak, kurde, pawie same sobie są świetne, fajne zwierzęta, a tak tu? Tu wyszły im dwa razy lepiej. No ale jak mówię, mamy misia. Białego misia. Pianki właśnie. Marynarz? Ja pierdzielę. Miś polarny w stroju marynarza jeszcze kurde z piankami. The Energy Drink designy to jest coś pięknego. Ogółem mamy tylko niebieski background i nic więcej. Wartości odżywcze, kto by się ch- chciał trudzić wartościami odżywczymi? Ja mam tu gdzieś, ja nie będę obliczał nic, obliczyłem wcześniej. Przejdźmy do wartości odżywczych, ale wcześniej do składu. Jak mówiłem to chyba przy wczorajszym filmiku, czerwona pomarańcza i tak dalej. Gazowany napój energetyczny o smaku maliny, prawoślazu i wanilii. Pierwotnie pianki mają smak truskawki i wanilii. Skoro tu mamy malinę, no to w sensie pierwotnie pianki mają mieć smak wanilii albo po prostu swój smak piankowy, a prawoślaz to jest takie... Ja wiem, że są Ricola o smaku prawoślazu, ale Co do tego też nie jestem pewien, no sorry. trzydzieści dwa, czyli setka miligramów kofeiny, jeżeli chodzi o to. Składniki: woda gazowana, cukier, regulator kwasowości, kwas cytrynowy i cytrynian sodu, tauryna, kofeina, substancja słodząca sukraloza i nikotynamid, witamina B sześć i tyle? Wait. Ale to jest krótki skład, ja pierdzielę. Ogólnie jak ja już zauważyłem to, czy to wcześniej, czy to teraz, jak obliczałem to wszystko, tutaj są tylko dwie witaminy, z czego niacyna jest chyba wyżej, jeżeli nie jest tak bardzo wymieniona. Nie, to jest tauryna, sukraloza, nikotynamid. To nie jest nikotyna, to jest najprawdopodobniej jakiś słodzik, o którym nigdy nie słyszałem, ale jest witamina B sześć, a o niacynie nic nie ma. To jest tak krótki skład, że ledwo tutaj są dwie linijki. Nawet nie, tu jest jedna linijka i troszeczkę z drugiej, ale wow! To jest naprawdę sztos skład. Wartości odżywcze. sześćdziesiąt sześć kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, szesnaście i siedemnaście setnych grama węglowodanów i cukru. O dziwo, jeden i dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcznych grama białka i zero i siedem tysięcy sześćdziesiąt dwa dziesięciotysięcznych grama soli. Z witamin mamy właśnie niacynę dziesięć i pięćdziesiąt sześć setnych miligrama i witaminę B sześć zero i dziewięćset dwadzieścia cztery miligrama. Tysięcznych miligrama. To było... Gdybym ja nie przedłużał, to by było najszybsze czytanie składu, obliczanie wartości odżywczych i w ogóle przytaczanie w dziejach. Od kiedy zacząłem to robić. Tak więc otwórzmy to i miejmy to już za sobą. Pianki marshmallow, kurde, kto wymyślił, żeby zrobić ten smak Tiger? Nie, tu pachnie bardziej maliną, głównie maliną, tylko maliną. To pachnie jak malinowy syrop do rozrabiania. Nie czuję tu ani wanilii, ani prawoślazu. Prawoślazu to w ogóle mógłbym tego nie wyczuć, bo nie wiem bardzo jak on smakuje. Jak, jeżeli chodzi o Ricole, to bardziej brałem te melisowe, czy jakie tam były? To była chyba melisa na uspokojenie. <laughs> Nie wiem, czym się stresowałem, ale melisa to była głównie, bo były strasznie kozackie. Nie czytałem ta składa, tam była pewnie tona cukru, ale ważne, że fajnie smakowało.
No, malina. Ja tu nie czuję nic więcej, ja tu czuję tylko i wyłącznie malinę. Nie czuję wanilii, nie czuję prawoślazu. Jak to będzie kolorystycznie? Jeżeli to są pianki, to musi być taki podchodzący pod biel malinowy kolor. Albo jest w ogóle przezroczysty, czysty. Bo nie było żadnych barwników. Chłopie. Czysty. Centralnie. Jak wielka część amerykańskich energoli, tutaj też mamy bezbarwnikowy. A w ogóle ciekawe, czy to jest gdzieś napisane, bo może ja to gdzieś przeoczyłem? Nie. Nie, nie ma tu nic. Że to nie ma barwników, ale tutaj chodzi o smak. Czy naprawdę będzie smakował jak pianki w jakimkolwiek stopniu? Przekonajmy się, może to będzie tylko malinowy energol, ale i tak wyląduje w tym, w cukierkowym rankingu, więc sprawdźmy. Smakuje jak pianki, ku... Jest jakiśkolwiek smak pianek, ale nie tak bardzo intensywny, żebym naprawdę musiał wykrzywiać łeb. Ja bym w ogóle nie powiedział, że to jest smak pianek. To jest po prostu według mnie smak malinowy z jakąkolwiek wybijającą się wanilią. I na tym naprawdę od tego zacznijmy. Bo jednak mamy kurde pianki, co nie? Jeżeli chodzi o pianki, to wiecie, chcecie mieć kurde naprawdę mocny taki piankowy smak, taki lekko waniliowy, ale taki swój. Nie chcielibyście mieć jednak, jeżeli chyba są te pianki smakowe, to mogą być takie, ale wy głównie chcecie czuć pianki, a tutaj głównie jest czuć malinę. Z tyłu można mieć takie leciutkie twisty wanilii, które mają przypominać właśnie takie piankowe słodycze, wiecie. Mm. Jak ja ostatnio jadłem pianki, to byłem do tego zmuszony przez siostrę. <laughs> Piękne czasy, kurde. No według mnie to nie przypomina i według mnie chyba jednak Tiger był lepszy. Jakbym miał to tak overallowo piankowo oceniać, Tiger jest od niego lepszy, autentyczniejszy. Jak dobrze go pamiętam, on naprawdę smakował jak takie typowe pianki rozpuszczone, wpierdzielone do puchy, zasypane jeszcze miksem tigerowym i tak dalej, ale tam kurde było czuć, że to jest pianki, a nie jakiekolwiek inne owoce wybijające się. To był chyba smak truskawkowo-waniliowy, ale tak dobrze zrobiony, że naprawdę czacha dymiła, łeb rozwalał się. Więc według mnie jednak Tiger był autentyczniejszy i jednak lepszy. To też jest spoko, ale jednak kurde autentycznością odbiega, odbiega, oj odbiega. Ale można wyczuć takie lekkie piankowe wajby, co daje właśnie ta wanilia, ale ja bym to bardziej nazwał, że to jest przewaga siedemdziesiąt procent maliny, a jednak takie trzydzieści procent to jest smak wanilii, a prawoślaz, no to nie wiem jak on smakuje, no to sorry, ja nie mogę tutaj procentowo powiedzieć nawet, więc dlatego nawet tego nie uwzględniam. Fajny taki, żeby kupić sobie tak z ciekawości czystej. Nie dostarczycie sobie zbyt wielu substancji takich złych, jest czysty. Jedyne co by mnie tak bardzo niepokoiło, to był właśnie ten nikotynamid, bo nie wiem nic naprawdę o nim. Dam oczywiście informację, kiedy o nim będę mówił, ale kurde. Ja sam kurde pierwszy raz słyszę o czymś takim. Więc dlatego no. Zakończyliśmy na razie serię z The Energy Drinkami. Naprawdę jestem ciekawy, czy reszta smaków też wróci. W najbliższym czasie może się wybiorę do Actiona tak indywidualnie, wiecie, że chcę zobaczyć sobie wszystko, bo tam wyszedł jeszcze Rain Orange Dream Cycle. Bo podobno w Holandii jest. A wiadomo, najczęściej te energole są z Holandii przywożone tam, więc dlatego zobaczymy. Może znajdę jeszcze inne smaki. Tam był jeszcze smak chyba coli. Eee, jak mi się przypomina z Cuba filmików, to był jeszcze chyba smoczy owoc. I nie wiem już więcej. Wiem, że kola była i smoczy owoc, a tak to były tam jeszcze inne smaki, ale nie wiem jeszcze które. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się kontynuować serię z The Energy Drinkami, bo seria jest naprawdę ciekawa, zaskakująca, inna niż te polskie standardy. I widzimy się kolejnym razem, przy czym mam dla was niespodziankę. Tak, patrzę na nie, bo mam je przygotowane tutaj. <laughs> Będzie się działo. Na najbliższe trzy dni mam, kurde, zapełniony grafik. No na trzy dni, jeżeli, kurde, nie zdarzą mi się przerwy i rodzinka nie będzie siedziała w domu, wtedy może będę mógł coś ponagrywać. Kończymy. Na razie.